De Trinitate, czyli o Trójcy Świętej, najobszerniejsze dzieło świętego Augustyna, bo liczy aż piętnaście ksiąg. Jeden jest tylko Bóg. Brzmi jak prawda wiary, ale jest to również utwór muzyczny zespołu Mocni w Duchu. Jeden jest tylko Bóg, Ojciec, Jezus, Duch. Dzięki życzliwości basisty wyżej wspomnianego zespołu miałem możliwość nagrać cover tej piosenki, a właściwie rzecz biorąc krótki fragmencik, który z całego serca dedykuję właśnie świętemu Augustynowi.